Witajcie, Sqosh się kłania. Dzisiaj rozpakowanie, ale nie tuzinkowe, nie codziennie otwieram coś takiego. Dzisiaj nie będzie metalu szlachetnego, żadnych monet, żadnych sztabek. To, co mamy w zwyczaju pokazywać tu na co dzień. Dzisiaj będziemy mieli trunek, dzisiaj będziemy mieli szkło, dzisiaj będziemy mieli również limitowaną edycję, ale zupełnie coś innego, coś, co zakładam, że wielu z Was nie zdaje sobie sprawy, że można w coś takiego inwestować. Dla mnie też jest to coś nowego. Zostańcie ze mną, otwieramy, porozmawiamy, zobaczymy. No i przypominam, że materiał skierowany jest do widzów dorosłych. No, zapraszam na film. Słuchajcie, mam tutaj taką przesyłę. Paka, oczywiście w kadrze się to nie mieści. Zakupiłem, bo przyznam się, że zauważyłem na Discordzie pewną rozmowę na temat tego, a wcześniej nie wiem jak to wyszło, ale widziałem zapowiedź czegoś takiego. A mamy tutaj przed sobą paczkę, która w środku kryje, no jak mówiłem wam, flakon z trunkiem. Otwórzmy. Butelka, która kosztowała mnie 249, jest to 0,7 litra. Firma zajmująca się sprzedażą trunków, ale też limitowanych. Tu mamy coś, co wydało mi się bardzo ciekawe, mimo że nie mam jakby w dużej kolekcji limitowanych tych oto zacnych napojów, czy tej whisky, no to spodobało mi się to, że mamy tutaj butelkę sygnowaną jednym z artystów. Tutaj w wywiadzie widziałem, że mowa jest o ojcu rapu czy hip-hopu w Polsce. Z tym bym się raczej nie zgodził. No, osoba ma duży wkład w tą kulturę, ale ojcem bym go nie nazwał. Od 98 chyba aktywna osoba, bo kojarzę pierwszy zespół, jaki został wtedy no jakby wydane, bo to wyszło na nielegalu, 98, w 2000 chyba została wydana pierwsza płyta. To był zespół 1.7 z Białegostoku i stąd nasz autor tego wydania, stamtąd też nasz autor tego wydania pochodzi. Mowa tutaj o Pichu. Ale imię, nazwisko jest nieważne. Trochę to piszczy, przepraszam Was, ale już to wydobywam. Do tej oto buteleczki dodawany jest singiel Street Empire, jest do tego teledysk. Jak macie ochotę, zapraszam, możecie wrzucić to też na YouTube, posłuchać, zobaczyć. Mamy tego artystę i to jest jako pierwsza, no nie wiem, tego typu, pierwsze tego typu wydanie, gdzie raper czy artysta, którego w jakiś tam sposób znam, doceniam bądź nie, lubię bądź nie, wydał taki przedmiot, czy tam limit. Mamy tu ściśle limitowaną buteleczkę. O, mamy nawet 210, mamy 210 butelkę na 375, podpis artysty. Jest to Sweet Empire Blended Malt Scotch Whisky. Szkocka mieszanina. Tutaj więcej można by po... No, przeczytajmy, co tu jest napisane. Wyjątkowa whisky ze szkockiej destylarni Loch Lomond, zabutelkowana w mocy 48%. To dobrze, to bardzo dobrze. W limitowanej edycji 357 sztuk. Prawdziwe imperium smaku. Jest na intensywnie, słodko i bezkompromisowo. Zapraszamy do poznania whisky, którą wybrałem z myślą o Was. Magazynów DMS Barrels na Podlasiu PH. Tu mamy PH, czyli Pich. Adam Pich Piechocki Selection. To coś więcej niż whisky. Okej. Bardzo ładna buteleczka, rzekłbym, no niestandardowa dosyć, jeżeli mówimy tutaj o jakby samym kształcie. Koreczek, drewno, no nie będę <laughs> i tam mamy oczywiście banderolę naszego kraju. Do tego singielek, rzućmy okiem. Ok, niczego tu nie zobaczymy. Posłuchamy.
Koszt tego 249 zł plus przesyłka. Z tego co wiem, już niewiele tego zostało. Odkładam do barku, tam gdzie trzymam różnego rodzaju trunki. No i będę obserwował, co się z tym dalej będzie działo. Może będą inne wydania. Jest to dla mnie coś ciekawego, coś nowego. Jeżeli mam tutaj w gronie moich widzów konesera bądź osobę, która zna się trochę i w jakiś tam sposób też inwestuje w coś takiego, no to proszę o jakiś większy komentarz, ewentualnie o skontaktowanie się ze mną. Mam znajomych, którzy w ten sposób inwestują, gdzieś kupują, zbierają się jakieś niskie nakłady butelek, wszystko wykupują. A jak to dalej, co się z tym dalej dzieje, nie mam pojęcia, bo przy okazji słyszałem rozmowę, nie pytałem. Teraz mam pierwszą taką buteleczkę. Dajcie znać w komentarzu, co myślicie, jeżeli chodzi o inwestycje. Czy to ma prawo wystrzelić, czy nie? Jeżeli nie, no to napiję się, mam nadzieję, dobrej whisky za jakiś czas. 250 zł za 0,7, no to jeszcze damy radę, nie? A no co, no powiedzcie mi, czy to dobry ruch z mojej strony, jeżeli chodzi o inwestycje, jeżeli chodzi o kolekcję też. Dzięki Wam za obecność, krótki materiał. Tutaj liczę trochę na Was, że coś mi popiszecie, może się czegoś więcej dowiem. Trzymajcie się z Sqosh Stuff. Cześć.